Ja nazywam się Wojtek Struzik i czytam bajki w bajkowym podcaście. Zanim przeczytam kolejną bajkę, to chciałbym podzielić się kilkoma refleksjami. Dzisiaj miałem okazję i wielką przyjemność czytać bajki z okazji Dnia Dawcy Szpiku. To niesamowite uczucie, kiedy czytasz bajki na żywo zebranym dzieciakom i ich rodzicom. Cieszę się, że mogłem brać w tym wydarzeniu udział. To naprawdę. Wielka frajda. Chciałbym jeszcze też podziękować tym, którzy już ocenili ten podcast na iTunes i przeczytać na przykład jedną z ocen, którą wystawiła czy wystawił m, osobnik o nazwie Achior. Idealny kompan w samochodzie. Od jakiegoś czasu zawsze z naszymi dziećmi w aucie. Czekają na nowe odcinki i chętnie wracają do starych. Bardzo dziękuję i tym samym zapraszam pozostałych słuchaczy do tego, żeby również skomentowali ten podcast na iTunes, żeby ocenili go najlepiej pięcioma gwiazdkami i subskrybowali, tak żeby wiedzieć o każdej nowej bajce, jaka pojawia się w tym podcaście. A teraz przejdę już do bajki. Bajkę otrzymałem od Eweliny Jasik. Ewelina na moją prośbę napisała kolejną bajkę. Wszystkie dotychczasowe bajki Eweliny napisane dla Franka zanim się jeszcze urodził zostały już przeczytane w tym podcaście, a tą bajkę Ewelina napisała razem z Frankiem. Więc Ewelino, Franku, bardzo dziękuję i zamierzam właśnie przeczytać waszą bajkę. Tytuł bajki Leśne przygody jelonka Wojtusia. Wyobraźcie sobie duży, gęsty las, a w nim głuche echo. Pośród którego zdaje się słyszeć szelest liści. Cóż to? Z zakępy krzewów próbuje nieporadnie wydostać się mały jelonek. Dziś jest ten dzień! wykrzykuje jelonek i pospiesznie strzepuje liście ze swojej sierści. Dzisiaj wszystkie leśne zwierzątka spotykają się przy wodopoju na wysokości mądrego dębu. Każdego roku do wodopoju wpływa złota rybka, która spełnia trzy życzenia. Zwierzątka dwanaście miesięcy czekały na ten dzień. Każde z nich bardzo liczy na to, że to właśnie jego życzenie spełni złota rybka. Jak co roku trójkę zwycięzców losował spryciarz lis. Jelonek Wojtuś ostatkiem sił dotarł na polanę przy mądrym dębie, kiedy to lis ogłaszał już drugiego szczęściarza zwycięzcę. W tym roku tę szansę dostał przyjaciel Wojtusia, Zając leon. Jupi, wygrałem. O, na wszystkie marchewki świata wygrałem. Wołał z radością zając. Ale chwileczkę, zastanawiał się dalej leon. Jakie mam wypowiedzieć życzenie? Myślał nerwowo zając, drapiąc się po prawym uchu. Cieszył się, że to właśnie on w tym roku ma jako jeden z niewielu szansę zrealizowania swojego marzenia. Niemniej mimo rozpierającej go radości Leon nie mógł skakać z radości tak wysoko jak chciał. Parę miesięcy wcześniej, późną jesienią, kiedy szedł na spotkanie ze swoim przyjacielem Jelonkiem Wojtusiem, nieopatrznie złapał się w pułapkę kusownika. Jelonek, zniecierpliwiony tym, że przyjaciel długo nie przychodzi, wyszedł mu naprzeciw. Szedł i szedł, Aż usłyszał jęki i piski zająca. To był Leon. Na zepsutą marchewkę dałem się złapać w pułapkę. Zawołał z bólem Leon. Miluszku, przyjacielu, nie martw się. Pomogę ci wyciągnąć łapkę z zatrzasku. Pospieszył z pomocą Wojtuś. Jelonek pomógł przyjacielowi i poniósł go na grzbiecie do swojego domku. Tam opiekował się nim dopóty, dopóki Leon był w stanie samodzielnie pokicać do swojej norki. Jaka była ich radość, kiedy w tym roku spotkali się przy mądrym dębie w oczekiwaniu na złotą rybkę? Leonie, wygrałeś, z radością zawołał jelonek, jak tylko sprytny lis wyczytał drugiego zwycięzcę. Co powiesz rybce? Za jakim życzeniem przyszedłeś? Dopytywał Wojtuś. Wiesz, przyjacielu, właściwie to nie bardzo wiem. Myślałem o zapasie soczystych marchewek na całą zimę albo przyjęciu przytulnej norki lisa. Zastanawiał się zajączek. Jelonek pomyślał przez chwilę i przypomniał sobie życzenie, z jakim on przyszedł w tym roku do wodopoju. Gdyby tylko miał szansę je wypowiedzieć, spełnić. W tym właśnie momencie Leon jakby czytał w myślach przyjaciela. Zapytał. A ty, Wojtusiu, czego sobie życzysz? Och ja, wstydliwie odparł Jelonek. Hm, ja może o tym, by w naszym lesie żadne zwierzątko nie padło ofiarą kłusowników. Bardzo bym chciał, byśmy wszyscy czuli się u siebie w lesie bezpiecznie. Jednym tchem odpowiedział Wojtuś. Zając zamyślił się na moment, po czym wdrapał się na wielki głaz stojący od zawsze przy mądrym dębie i oznajmił wszystkim zgromadzonym mieszkańcom lasu, że oddaje w tym roku prawo do wypowiedzenia i zrealizowania przez Złotą Rybkę swojego życzenia Jelonkowi Wojtusiowi. Złota Rybko, chcę by odtąd każdy czuł się bezpiecznie w swoim domku, bez lęku głośno i dumnie wyznał jelonek. Złota rybka spełniła życzenie. Z lasu zniknęły wszystkie dotąd zastawione pułapki, a nowych nie przybywało. Zwierzęta były dla siebie życzliwe i przyjazne, czuły się w lesie i w swoim towarzystwie bezpiecznie. Koniec. Jeszcze raz bardzo gorąco dziękuję Ewelino i Franku za to, że przygotowaliście tą bajkę. Wiem, że jesteście w trakcie przygotowywania kolejnej, więc nie mogę się doczekać również tej, którą właśnie piszecie. Dziękuję również słuchaczom za to, że wysłuchaliście tej bajki i zapraszam do kolejnych bajek, które już niebawem dla Was nagram. Ale zawsze możecie także wrócić do bajek, które już zostały nagrane wcześniej i posłuchać ich. Nawet jeśli słuchaliście ich już wcześniej. A może podzielicie się tym, która bajka podoba się najbardziej. Czekam z niecierpliwością. A zatem do usłyszenia. Do następnej bajki. Pa, pa.